Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Wiedźmina drugiego. W tym odcinku jeszcze raz udamy się w to samo miejsce. Lufty poprzednim razem spieprzył. To troszeczkę, ale...
Za stary na to jestem.
Zaraz, ja coś muszę tu sprawdzić jeszcze. Za mało snów wziąłem. A, właśnie, zlecenie na harpie. Zobaczymy, że jak kolejne weźmie, czy będzie tak. Czy zniszczy się kolejna po prostu. Tak, zniszczyła się. Ostatnia jeszcze jedna. Zainteresowała się, wzięła. O, nowa umiejętność. Ornitolo. Muszę zgłosić się do Cecila Burgona. Wyrżnąć tylko te wszystkie. O, proszę bardzo, dokładnie. Odbierz nagrodę od Cecila.
Medalion.
Powiem wam już, dlaczego ja źle po prostu tą misję wykonałem. Dlatego, że po prostu <laughs> nie wziąłem nie ten, co trzeba, sen. Wiedziałem, że właśnie coś jest nie tak. Ale gdzieś w pamięci właśnie miałem ten sen z Leto. I dlatego właśnie to wszystko tak się stało, jak się stało, ale to... Mam nadzieję, że nikomu nic nie zaszkodzi. Dawać ją szybko. Okej, potem jak będę wracał, to sobie wszystko pozbieram. Tak no już na legalu. I po prostu nie przejmować się tym teraz.
Ja ze słuchawkę zdjąć, bo coś tam słyszę, ktoś stuka coś i tak nie wiem, co się dzieje za bardzo, a lepiej słuchawkę mi zdjętą
Magia lub niebezpieczeństwo.
i widzieć, jak ktoś chce tu mnie zaatakować od tyłu, dajmy na to. <laughs> Podejście numer 98. Znów kolejno. Okej, pokonanie. Jak będę wracał, to sobie to zbiorę. Ja też byłem głupi, po prostu głupio podszedłem do całej sprawy, że wtedy, kiedy... Jeszcze zapomniałem przecież... Rozumiem, że czasem gry się bugują, bo na przykład miałem tak w Dragon Age'u, że mi się zbugowało jedno zadanie i zbugowało mi się w ten sposób, po prostu pokazywało, że nie wykonałem, a go wykonałem. I właśnie też myślałem, że to może taka sytuacja nastąpiła i dlatego... Ale to mój błąd akurat, no ale... Przyznaję się bez bicia, to moja wina. Jak to się mówi. Tak, weźmy te pióra. Te pióra będzie można chyba sprzedać. Potem pójdziemy do tego gościa, może byśmy mu sprzedali. Piórka. Tak, troszeczkę jest mi lżej, bo posprzedałem też. O, tam coś jest, a? Tamtego nie zauważyłem, proszę bardzo. Ja zaraz wyskoczę te kolejno tu. Wręcz, wręcz pewny.
Czy ja wyrobię się? Wyrobię się. Dobra. Udało mi się. Huh. Ja się spociłem. Aż sobie zapiszę grę. I teraz chyba przejrzę ten, jakby to powiedzieć, sen. Czerwony kryształ, właśnie. Tego nie oglądaliśmy. To jest bitwa o zamek lawaletów. Geralt i ten, i Foltest. Ale jaja. O mordę jeża. No w pizdu wylądował, no. Ale jaja. Odejdź. Smoczy sen. Chyba dobry. Ale kolejny poziom jest. Żeby coś zmutować. O, tutaj żywotności dodam. I tak, to już tutaj dojdziemy, tutaj mogę chyba mutować więcej rzeczy. Pogoni za magią. Więcej żywotności zawsze się przyda. Wykonane, widzicie? Składniki otrutki dopiero mam 2 z 4. Jeszcze została mi róża pamięci. Źródło mocy. No i królewska krew. Królewska krew, no nie jest to, jak powiedzieć, materiał taki, że trudno dostępny. Bo pójdziemy do Henselta, zarożniemy jak świnie. I wszystko będzie w porządku, no. Tak więc już możemy wracać do tej Filippy, Ippy, Ippy, Pippy. Tak, Filippy, Pippy. Pippy, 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 Pippy. Tak, i od razu możemy do Cecila zgłosić się po nagrodę. Podbieramy wszystkie te nagrody i będziemy chyba szykowali się do przejścia przez tą, jak to powiedzieć, mgłę upiorną. Tak to się zwie, tak to się zwie. Przejdźmy. Teraz ile tu zbierania będzie? Albo i nie będzie. Chociaż może. Taki Geralt jest przeciążony, co wy opowiadacie?
Nie no. Kaczerba lepszy jest. Trofeum. I tak to wystarczy tylko na górę, bo na górę tylko zaniosę to. I od razu sobie z wejścia sprzedam pióra. Do chłoptasia chyba. Tak mi się coś wydaje, chyba będzie najprostszy i najlepszy sposób. Maria, Zofia, Rosanna, to słucha, ten wie, o co chodzi. Tak, Girls in Love, dokładnie, piosenka Girls in Love. A już święta będę grał w klubie. W lany poniedziałek, ale zaleję poniedziałek. Normalnie zachleję. A jeszcze najgorsze, że za tydzień, właśnie tydzień po tym, po lany poniedziałek, w sobotę mam wesele. Znaczy ja to się nie żenię, nie myślcie. Ale po prostu mam, jakby to wam powiedzieć, no wiecie co mam, po prostu mam
Więcej was matka nie miała?
dokładnie, znaczy dokładnie, więcej weselka nie miała. Ale odnośnie właśnie tego, to muszę, w sobotę jadę, idziemy na wesele z dziewczyną i muszę jeszcze wrócić do Lublina w niedzielę, gdzie mogę pić, bo muszę jechać do Białej Podlaskiej na...
Przynieś jeszcze więcej piór, jeśli chcesz zarobić.
Coraz trudniej o harpie w okolicy.
Nie rozumiem.
Zwyczajnie ceny idą w górę.
Jak bardzo?
Jeśli zapłacisz o połowę więcej, to jesteśmy ugadani.
Chyba żartujesz. Nie dam tyle.
Mówiłeś, że to zadanie dla Wiedźmina. Albo godzisz się na moje stawki, albo szukaj sobie innego specjalisty od harpii.
A niech ci będzie. Zapłacę więcej.
Więcej piór harpii, tak jak chciałeś.
Doskonale. Proszę, twoja zapłata.
Przyznam, że nie miałem jeszcze tak dziwnego zlecenia.
A to jeszcze nie koniec.
Wysłucham cię, choć mam złe przeczucia.
Potrzebowałbym jeszcze <laughs> kilku piór.
Ty czy ten kolekcjoner?
On! No oczywiście, że on.
Podejrzane to dosyć. Czemu nie powiedziałeś od razu, ile mam przynieść?
Nie wiedziałem, jaka będzie ogólna jakość towaru. Jeszcze kilka piór. Decyduj się. Płacę ekstra.
Zastanowię się.
Zbierz.
Mam pióra.
Przebiorę je i wybiorę te. Proszę.
Co mam zrobić z resztą piór?
A co tam chcesz? Na razie niczego nie potrzebuję. Bywaj.
Wróć do Eltiona później. Jak później? No to prześpimy się.
6 godzin. Okej. Znaczy do 6 godziny.
Tak, jesteś piękna, moja królowo, moja pani. Wyglądasz naprawdę wspaniale. Całe gniazdo ci zazdrości.
Nie potrzebuję tego pióra, weź je proszę. Może jednak weź to pióro. Mnie nie jest potrzebne.
Dziękuję, mnie też nie.
Temu kolekcjonerowi znaczy.
Tak, tak, temu samemu.
Ciekawe, dlaczego potrzebował akurat tylu piór.
Może ma tyle miejsc w klaserze?
A jakie to ma znaczenie?
Bardzo duże.
Cóż, nie znam się na kolekcjach. Ciepło, jak na tę porę roku.
Faktycznie, zazwyczaj bywa zimniej.
To pewnie przez tych magów.
Wymyślają te swoje eksperymenty. Świat zmieniają. Jeszcze coś niedobrego z tego wyjdzie.
No, no, aż strach pomyśleć.
Boż, nie wierzę, to co ja widzę, no nie wierzę. No na trzeźwo tego nie zdzierżę. Dobra, to wracamy szybko, idziemy do Cecila Burgona. Po hajking, hajking, hajking. Po hajsu, hajsu, trochę hajsu, hajsu, hajsu. No i dokładnie, co tu dużo mówić. No i właśnie odnośnie tego wesela muszę jechać, wrócić do Lublina w niedzielę, jeszcze rano i jechać od razu do Białej Podlaskiej na turniej Mistrzostw Polski, po finału Mistrzostw Polski w siatkówce. No masakra. Naprawdę. Kurde, nawet nie będę mógł pochlać. To będę teraz pił orężadę tam? <laughs> Masakra. Nie mogę stracić mojego stypendium, jakby to powiedzieć, wiecie, to akurat jest inna sprawa, muszę też jechać, bo można stypendium za to dostać sportowe i to była fajna sprawa, no. Hajs za friko zawsze spoko, no nie? Dobra. Chodźmy do Filipy, Pippy, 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 Felipe, Pippy, Meditation. Odpoczynek tak myślę, no tak, no. Na tej godziny, że tu więcej ludzi się zrobiło. Ale na środku drogi odpoczywać trochę dziwnie, no nie? Może jakieś zmienię sobie włosy. O, a co? Koński ogon, włosy wygolone.
To czego będę wyglądał? Ło choler! Fajnie! Tak jak kurde strójki. Podoba mi się to. Kręcisz mnie, Wiedźmin, kręcisz mnie. Geralt, kręcisz mnie dzisiaj. Masakra. Tekst życia.
Jak, przemyślałeś sprawę?
Potem tu przyjdę. Chodźmy do Cecila, na razie weźmy nagrody za wszystkie moje dobra, które ja żem uczynił dla Vergen.
Przyszedłem po zapłatę. Robota wykonana.
Zabiłeś królową, w takim razie zapracowałeś na te pieniądze.
Chcieliście pozbyć się harpii.
Latająca zgnilizna.
Zniszczyłem ich gniazda. Prędko się nie odrodzą.
Ha! Tak mi mów! Zasłużyłeś na nagrodę! Bywaj.
No okej, mamy wykonane, odebrane nagrodę. Teraz chodźmy do Filipy Eilhart. Where is Filippa, Pippa, Pippa, Ipa, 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 Ipa? Widziałem Pippa, Ipa, Ipa, Felipe. Girls in love, girls in love.
Co to jest? W zielonym kubraczku, wśród zielonych krzaczków, podkulone nóżki.
Kubraczku, przyjadę czaczku. Do kipciuszki.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Znalazłem zaklęty sen silnie nasycony magią. Myślę, że to sen smoka.
Doskonale. To powinno wystarczyć. Wróć, gdy zbierzesz pozostałe składniki.
No, dobra, dzięki. Ja że mogę na ciebie liczyć. Ale my w takim wypadku pójdziemy teraz do Jaskra. Dowiemy się, o co chodzi tam z tym tomikiem poezji, co kiedyś znaleźliśmy. Może coś ciekawego nam tam podeślą. Rosana Maniana.
O, kolejny. Wpuścisz jednego i zaraz masz sąsiedztwo.
Jak interesy?
Zostałeś nadworną tubą propagandową?
A wiesz, co mi się tu najbardziej podoba? Tu nie ma żadnego dworu. Ludzie są przy Saski dlatego, że chcą, a nie, że muszą albo że tak wypada.
Masz tendencję do popadania w skrajności.
A ty masz tendencję do osrania każdej, nawet najwznioślejszej idei.
Staram się patrzeć trzeźwo na świat.
Ale dołączyłeś do nas. Prawda?
W tej chwili jestem po stronie Vergen.
Tylko się nie angażujesz, co? Vergen to nie dziewka, którą można wychędożyć bez zobowiązań.
Masz rację. Jak się wlazło na chybotliwy most, najlepiej przejść na drugą stronę.
No i wreszcie mówisz jak ludź. O, przepraszam, to było rasistowskie. Wreszcie mówisz mądrze.
Znowu przypomniała mi się Yennefer.
Triss, Yennefer, ty to masz życie.
Po pierwsze, nie ma pewności, że Yennefer żyje. Po drugie, nie mam pojęcia, czy Triss żyje.
No fakt, niby masz dwie, a tak naprawdę nie masz żadnej.
Takie jak one łatwo nie giną. Ruszam za Triss, jak tylko będę mógł.
A co z Yennefer?
Dowiem się, kiedy ją spotkam. Przypomina mi się coraz więcej. Powoli układa się to w całość.
Co tym razem sobie przypomniałeś?
Podróż. Niekończącą się wędrówkę na południe. Szedłem za Yennefer, za dzikim gonem. Nie wiem jak długo, było zimno. We wsiach, które spotkałem na szlaku, mieszkali tylko starzy ludzie, ale nikt nie chciał mi powiedzieć, co się stało z młodymi, z dziećmi. Starzec, którego przycisnąłem, twierdził, że w okolicy grasują watachy wilków, że plenią się utopce i zgnilce. Nikt nie chciał mówić o dzikim gonie.
I co dalej?
Nie wiem.
To może chociaż jakiś trop?
Mówiłeś, że istnieją elfie poematy na temat gonu.
Powiedziałem, że mogą istnieć i to stare. Ja ich nie znam, ale rozejrzyj się po okolicy, może wpadnie ci coś w ręce.
Jak mrówki.
Bywaj. Ale jest tu też coś takiego. O. Znajdź Vergendum Baltimora.
No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich portkach, by im brzuch urósł.
Gdzie ten Baltimore może być? Nie ma tu gdzieś zaznaczonego tego domu Baltimora. No nie ma. Ale dobra, kochani, dzisiaj to będzie taki krótszy odcinek, tak więc dzięki serdeczne. Subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie, lajkujcie. Dzięki serdeczne. Hej, cześć i czołem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.